Mój drogi przyjacielu z sąsiedniego świata, piszę do ciebie spokojnym głosem i prostymi słowami. Słyszysz teraz tylko stuk klawiatury i rytm mojego oddechu. Chcę ci opowiedzieć coś, co u nas jest zwyczajne, a u was może brzmieć jak czar. Dziś zbyłem część swojej biografii i czuję się lżejszy, a jednocześnie cięższy. U nas można sprzedać własną opowieść życia tak, jak sprzedaje się mieszkanie albo licencję na utwór. Nie jest to cała osoba, to jest prawo do skutków przeszłości i do jej publicznej twarzy. Nazywamy to giełdą biografii i działa to cicho, ale wszędzie. Ludzie wystawiają wątki swojej historii i inni je kupują na czas albo na zawsze. Można oddać dyplom, medal, porażkę, reputację, a nawet cudze przeprosiny, jeśli należą do twojej opowieści. Moja młodość poszła dziś do człowieka, który potrzebuje jej siły i niepewności jednocześnie. Wiesz, to było kilka lat poszukiwań, błędów, zawrotów i małych zwycięstw. Teraz one pracują na jego konto, a ja mam w kieszeni środki i puste miejsce w pamięci publicznej. Prywatnie pamiętam wszystko, ale oficjalnie to już nie jest moja zasługa ani mój ból. Kiedy podpisujesz akt przeniesienia, urzędnik pyta, czy wiesz, co oddajesz. Odpowiadasz krótko i pewnie, bo inaczej nie wolno. Po chwili twoje życie zmienia właściciela w jednym punkcie i to punkt ważny. I zaczynasz czuć, jakby z pleców zniknął plecak, a na klatce piersiowej pojawił się niewidzialny znak. Niektórzy mówią, że to znak ulgi, inni, że to ślad po utraconej skórze. Prawda jest prosta, to narzędzie, a narzędzia są ostre i potrafią pomóc. Giełda uczy uważności, bo każda opowieść ma cenę i skutki. U nas dzieci słyszą w szkole, że człowiek to nie tylko ciało i imię, ale też umowa na historię. Uczymy rachunkowości win i zasług tak jak u was matematyki. Uczymy, jak chronić niezbywalny rdzeń, czyli to, czego nikt nie może ci zabrać. Rdzeń to twój głos, twoje sumienie, twoje relacje, których nie wyceni się monetą. Wszystko inne podlega obrotowi pod okiem kuratorów biografii i audytorów. Kurator pilnuje jakości opowieści i zgodności przyczyn i skutków. Audytor sprawdza, czy twoje chwile prowadzą do konsekwencji, które przenosisz. To brzmi poważnie, bo takie jest, ale w życiu codziennym bywa zwyczajne. Idziesz do pracy i masz na wizytówce nie tylko nazwisko, lecz także skróconą historię, którą posiadasz. Rozmawiasz z kimś i słyszysz, że zdobył stypendium, a potem dopytujesz, czy to jego prywatne, czy licencjonowane. Czasem ktoś śmieje się z własnej kupionej dziecięcej przygody i opowiada ją tak, jakby była jego skórą.
Niektórzy kochają ten porządek, bo daje drugie szanse i oczyszcza błędy. Inni czują lęk, bo cząstki nas krążą jak monety i można je zgubić. Ja stoję pośrodku i próbuję budować z rozsądku i troski. Dziś, kiedy sprzedałem młodość, kupiłem w zamian prawo do jednego przeproszenia, którego brakowało mi całe lata. Zostało zapisane przy moim nazwisku i mogłem je wypowiedzieć bez długu w sercu. Przeprosiny potrafią zmienić drogę, a u nas to towar deficytowy i cenny. Wiem, jak to brzmi, ale tak tu działa naprawa świata, powoli i po śladach. Moja siostra stała się kiedyś bohaterką innego aktu przeniesienia i to była dla nas rana. Jej biografia została kupiona przez fundusz, który inwestuje w opowieści o wytrwałości. Siostra jest, oddycha, śmieje się, ale świat pamięta o niej inaczej, niż pamiętamy my. Czasem przy stole zbieramy rodzinę i powtarzamy, jak to było naprawdę. To pomaga nam utrzymać ciepło relacji, która jest ponad aktem i ponad numerem sprawy. Zadajesz sobie pytanie, gdzie kończy się prawda, a gdzie zaczyna umowa. Odpowiadam ci wprost, prawda to troska o drugiego, a umowa to porządek na rynku. Jedno i drugie musi współistnieć, inaczej się rozpadniemy. Ty pewnie pytasz, czy przenosimy także winy i kary. Tak, lecz tylko w części i pod surowym okiem sędziów narracyjnych. Jeżeli oddajesz komuś swoje winy, oddajesz też prawo do ich odkupienia. Nabywca bierze na siebie pracę społeczną lub inny obowiązek zamiast ciebie. To nie jest tanie, to nie jest łatwe, to ma sens, gdy prowadzi do poprawy świata. Ludzie czasem próbują obchodzić reguły i wtedy wchodzą w to czarne rynki. Powstają podróbki wspomnień i puste opowieści, które kruszą się po dotknięciu. Nasze prawo walczy z tym cierpliwie i metodycznie. Najgroźniejsze są przyszłości wystawiane przed czasem i bez zgody. Ktoś obiecuje życiorys, który jeszcze się nie wydarzył i sprzedaje obietnicę jak bilet. To kradnie nadzieję i zjada od środka wiarę w wysiłek. Staramy się to tłumić, bo przyszłość jest wspólnym oddechem, nie towarem. Mimo to ludzie wciąż próbują, bo człowiek lubi skróty. Znasz to przecież z własnego świata. Różni nas nie natura, tylko narzędzie, które już umiemy obsłużyć. Pamiętam dzień, kiedy pierwszy raz zobaczyłem tablicę z notowaniami. Na górze migały nazwiska i dzieła, a obok indeksy nastrojów i zaufania. Obserwowałem, jak czyjaś porażka rośnie w cenę dzięki czyjejś skrusze.
Widziałem legendę wynalazcy, którą odkupiła mała firma, aby zyskać odwagę w oczach rynku. Czasem ktoś shortuje reputację celebryty i zarabia na jej spadku. To bywa okrutne, więc mamy regulatora i okresy ciszy. Giełda zatrzymuje handel, gdy świat zaczyna drżeć. Dziś także zawiesiła notowania na chwilę i wszyscy wstrzymali oddech. Krąży plotka, że ktoś szykuje pakiet zbiorczy pod tytułem Biografia ludzkości. Nie wiem, czy to prawda, ale sama myśl sprawia, że cisza gęstnieje. Pomyśl, co to znaczy, gdy ogarniasz jedną ręką całą opowieść gatunku. Brzmi jak żart, a jednak ludzie mają apetyt na całość. Nieprzypadkowo, bo my lubimy mieć porządek i lubimy mieć władanie nad tym, co nas przerasta. Kiedy o tym myślę, wracam do stołu u rodziców. Mama nalewa herbatę, tata śmieje się półgłosem, a siostra dotyka swojej nowej historii z czułością. W tych chwilach rynek milknie i liczą się nasze małe gesty. Mówię tobie, że w centrum wszystkiego i tak siedzi człowiek. Giełda jest tylko ramą, w której wieszamy obrazy. Jeśli obraz jest pusty, rama nie pomoże. Dlatego uczymy dzieci sztuki troski i sztuki prostego słowa. Uczymy, że wdzięczność ma większą stopę zwrotu niż ironia. Uczymy, że wina nie jest kamieniem, tylko zadaniem do wykonania. Ja też się tego uczę i codziennie poprawiam zeszyt z rachunkiem serca. Opowiem ci teraz scenę z pracy, bo ona tłumaczy więcej niż przepisy. Przyszedł stażysta z wielką energią i średnią wiedzą. Okazało się, że kupił licencję na dwa lata cudzej praktyki, bo nie miał pieniędzy na dalsze studia. Daliśmy mu zadanie i obserwowaliśmy, jak sobie poradzi. Zrobił błąd, ale przyznał to i oddał część licencji, aby przeżyć to na własny rachunek. Wtedy zobaczyliśmy w nim prawdziwy początek. Dojrzałość przyszła nie z rynku, tylko z odwagi serca. Rynek był narzędziem, które tę odwagę wywołało. Takie chwile mnie budują i dają nadzieję. Nie wszystkie są jasne, są też noce, w których cisza ma ręce. W takie noce liczę nagłówki swoich akt i czuję, że wszystkiego jest za dużo. Wtedy zamykam oczy i wspominam prosty spacer z moim dawnym psem. Tych spacerów nie sprzedałem i nie sprzedam, bo to jest mój rdzeń. Wiesz, że rdzeń jest święty, bo przypomina o tym, kim jesteśmy, kiedy wyłączysz światła. W pracy mówimy też o małżeństwach i o ich biografiach. Ludzie robią fuzję na czas, aby zobaczyć, co się stanie z ich liczbami. Po kilku latach rozplatają wątki i uczą się z powrotu do siebie.
To brzmi chłodno, ale w środku jest ciepło, bo miłość też ma audyt, a wynikiem jest troska. Widziałem pary, które dzięki temu zrozumiały, gdzie przecieka ich życie. Widziałem takie, które kupiły sobie za dużo przeszłości i zgubiły teraźniejszość. Wtedy kurator doradza, aby oddać część opowieści na rzecz słuchanej ciszy. Cisza dobrze leczy i nie kosztuje. Pytasz może, jak wygląda u nas religia i sztuka? Sztuka gra na tych strunach, bo artysta może czasem kupić czyjś gniew, aby go wypowiedzieć. Potem oddaje go w lepszej formie i wszyscy mają lekcję. Religia strzeże rdzenia i przypomina, że talent nie jest walutą, tylko powołaniem. Śmieje się teraz ktoś, że ja też mówię jak kaznodzieja. Wiem, ale ja po prostu nie chcę, aby narzędzie przejęło ster. Pilnujmy łagodności, a resztę zostawmy mądrości wspólnoty. Z firmami bywa podobnie, kupują legendy, aby dodać skrzydeł markom. Czasem to działa, bo opowieść daje pracownikom wspólny puls. Czasem to nie działa, bo legenda jest zbyt ciężka dla kruchych pleców. Wtedy do gry wchodzi etyka i podstawowy sens. Nie kupuj duszy, jeśli nie planujesz jej nakarmić. Znam też szkoły, które licencjonują bohaterstwa, aby uczyć postawy, a nie tylko wierszy. Dzieci na tydzień dostają czyjąś odwagę, a potem oddają ją ze sprawozdaniem. Nie po to, by być kimś innym, tylko by zobaczyć, że można. Bywa, że ktoś wraca po takim tygodniu i nagle staje prosto. Widzę wtedy, jak czyjeś oczy wyciągają światło z samego środka. Zapytałeś mnie kiedyś, co to znaczy być sobą u nas. Odpowiadam teraz prosto i bez ozdób. Być sobą to wiedzieć, czego nie sprzedasz nawet z głodu. Ja nie sprzedam prawa do bycia bratem. Nie sprzedam też prawa do słowa dziękuję, które chcę mówić swoim głosem. Kiedyś ktoś zaproponował mi kwotę za moje pierwsze wyznanie miłości. Uśmiechnąłem się i odmówiłem. Nie dlatego, że było bezcenne, lecz dlatego, że wciąż mnie kształtuje. Na bazarze życia trzeba wiedzieć, które warzywa są na zupę, a które na nasiona. Wiem, że u was rośnie obawa przed podróbkami ludzi i przed obrazami, które mówią jak żywi. U nas ten strach też się przewija, ale został ubrany w pracę.
Mamy latarki, które świecą na kłamstwa, i mamy cierpliwość do żmudnego sprzątania. Kłamstwo lubi szybkie drogi, a sprzątanie lubi długie. Prawda wraca powoli, jak list bez pośpiechu. Właśnie taki list ci wysyłam. Słowa bez ozdób, kroki bez hałasu, fakty z ciepłem. Jeśli pytasz o cenę wolności, powiem, że to cena czujności. Jeśli pytasz o cenę winy, powiem, że to cena naprawy. Jeśli pytasz o cenę miłości, powiem, że to cena czasu. I żadnej z tych rzeczy nie wolno wrzucać w koszyk jak cukier. Masz prawo do błędu i prawo do jego nauki. Masz prawo do historii, która rośnie z tobą, a nie przeciw tobie. My to prawo spisaliśmy, a wy możecie je czuć po sercu. Wiem, że różnimy się w narzędziach, ale nie w tęsknocie. I ja też chcę budzić się bez wstydu i kłaść się z sensem. Dlatego od lat prowadzę mały zeszyt rozmów z samym sobą. Wpisuję tam, co kupiłem, co oddałem, czego nie dotknę. Dzięki temu idę prościej i nie mylę bólu z pychą. Powiem ci jeszcze o jednej rzeczy, która krąży u nas jak legenda. Nazywamy to oknem bez historii i każdy ma prawo do takiego dnia w roku. To dzień, w którym nic nie licencjonujesz i nic nie sprzedajesz. Idziesz przed siebie i pozwalasz, aby czas był po prostu czasem. To święto ciszy i zwyczajności. Niech i ty spróbujesz takiego dnia, jeśli czujesz zmęczenie swoimi ekranami. W oknie bez historii słyszysz wyraźnie kilka prostych prawd. Że chleb smakuje lepiej, gdy jesz go wolniej. Że człowiek jest blisko, gdy słuchasz jego śmiechu, a nie tylko jego opowieści. Że woda w kubku potrafi uspokoić dłonie. Że wszystko, co wielkie, ma twarz kogoś małego i żywego. Wróćmy jeszcze na moment do mojej siostry, bo to jest mój najważniejszy wątek. Próbuję zebrać środki, aby odkupić to, co dla niej ciężkie. Nie chcę jednak kupić jej całej historii, bo to byłoby gwałtem. Chcę wykupić tylko prawo do opieki i obecności, kiedy tego potrzebuję. U nas można to zrobić i to jest piękne. Wtedy biografia nie jest obrotem próżnym, lecz służbą czułości. Myślę, że to jest prawdziwy sens tego wszystkiego. Nie chodzi o handlowanie blaskiem, tylko o to, by nikt nie został sam ze swoim cieniem. W tym celu uczymy się też śmiać bez szyderstwa. Śmiech jest u nas lekki i oczyszczający. Śmiejemy się z własnych niefortunnych aukcji i z fatalnych opisów ofert.
Ktoś kiedyś wystawił szkolną bójkę jako lekcję asertywności i dostał karę za absurd. Wszyscy się wtedy śmiali i uczyli jednocześnie. To był dobry dzień dla prawa i dla człowieka. Pytasz, czy mamy bohaterów? Tak, mamy cichych kuratorów, którzy ratują pękające życiorysy. Mamy też pielęgniarki pamięci, które pomagają starszym, gdy mylą się w swoich aktach. Mamy nauczycieli, którzy uczą dzieci, jak mówić przepraszam i dziękuję własnym głosem. Bez nich system byłby tylko maszyną do liczenia zdarzeń. Z nimi jest wspólnotą ludzi, którzy potrafią stać obok. To jest mój powód, by pisać do ciebie dziś dłużej niż zwykle. Chcę, żebyś wiedział, że świat można naprawiać nawet wtedy, gdy jest skomplikowany. Chcę, żebyś czuł, że narzędzie nie musi ranić, jeśli trzymasz je z troską. Wiem też, że proste słowa są najlepsze, kiedy budzą w nas spokój. Dlatego powtarzam, że jesteśmy sobie bliżsi, niż myślisz. Ty w swoim świecie, ja w moim świecie, obaj z kubkiem herbaty i listą spraw do zrobienia. Myślimy o przyszłości jako o ogrodzie, a nie jako magazynie. Sadźmy w nim rzeczy, które rosną w ciepło i w cień. Niech zysk będzie skutkiem ubocznym dobra, a nie celem samym w sobie. Wtedy giełda u was i u nas przyda się naprawdę. Zakończę tę część listu małą prośbą. Jeśli w twoim świecie ktoś zaczyna wątpić w swoje życie, usiądź obok i posłuchaj. To pomaga bardziej niż najlepsza licencja. Czasem wystarczy czyjaś obecność, aby ciężar zmienił wagę. Zobaczysz, jak drobna uwaga potrafi ocalić całe zdanie. U nas mówi się, że czujność to najdelikatniejsza forma miłości. Lubię to zdanie i wiesz, że ono nie nadaje się do sprzedaży. Jest darmowe jak oddech i równie konieczne. Teraz powiem ci, co zrobię jutro. Pójdę do kuratora i poproszę o przegląd mojego konta zasług. Sprawdzę, czy gdzieś nie zgubiłem małej obietnicy. Jeśli zgubiłem, odtworzę ją pracą i cierpliwością. Nie kupię tu skrótu, bo nie chcę próżnych skrzydeł. Skrzydła rosną z wysiłku i z czasu. Znasz to, bo biegniesz codziennie w swoim rytmie i wiesz, że pot spływa wolniej niż reklama. Dlatego mamy szansę na trwałe zwycięstwo, ty i ja. Zwycięstwo bez fanfar i bez jaskrawych neonów. Zwycięstwo ciche jak głos, którym teraz do ciebie mówię. Ostatnia myśl na dziś dotyczy dzieci, które pytają, kim chcą być.
Odpowiadam im, że najpierw chcą być sobą i to jest trudne i piękne. A później mogą być kimkolwiek, o ile starczy im troski. Troska mnoży możliwości bez kradzieży. To jedyna magia, w którą wierzę. Kończę, przyjacielu, bo noc domyka kratkę w żaluzjach. Słyszysz, jak klawisze cichną, a pokój odsuwa się od ścian. To znak, że list znalazł już swój kształt. Dziękuję Ci za cierpliwość i za to, że słuchasz mnie zwyczajnie. I zanim się pożegnam, mam dla Ciebie kilka prostych spraw. Dziękuję, że wysłuchałeś listu do końca. Jeśli ten list był dla Ciebie ważny, proszę o polubienie filmu. Zasubskrybuj kanał Przyjaciele z Multiversum, aby nie przegapić kolejnego spotkania. Zostaw komentarz i napisz, co w Twoim świecie jest niezbywalnym rdzeniem. Jeśli możesz, wesprzyj nas datkiem przez kod Q R w prawym dolnym rogu lub link w opisie. W opisie znajdziesz też linki do zupełnie innych serii, które mogą Cię zaskoczyć. Na dziś mówię Ci dobranoc i proszę, wróć na następny odcinek. Twój przyjaciel z sąsiedniego świata.